Witam wszystkich w kolejnym filmiku z gry Mobile Dungeon. Tym razem zajmiemy się tematem, jak optymalnie przygotować się do eventu esencji. Mamy obecnie sobotę, godzina 21, nie, 20:20 i trwa event 50% golda. Kończy się za 3 godziny i 3,5 godziny około. A następnie w niedzielę po północy rozpoczyna się event esencji 100%. I na ten właśnie event bardzo dobrze jest się optymalnie przygotować, aby uzyskać jak najwięcej korzyści. Pierwszą, najważniejszą rzeczą to dobrze byłoby sobie uzbierać piwka, jak najwięcej, do 60. To oczywiście tak, nie, żeby się nie przelewało, więc najlepiej jest to zacząć około południa, tak żeby w ciągu 12 godzin, bo 12 godzin ładują się piwka od zera, tak żeby a na północ mieć tych piwek około 60. Jak widzimy, event Golda kończy się za 3,5 godziny i rozpoczyna event esencji, a u nas wszystkie piwka byłyby za dopiero 4 godziny, czyli tak mamy godzinkę w razie zapasu, w razie czego. Te eventy zaczynają się po północy, ale nie zmienia się jeszcze kolejny dzień w grze. W grze zmiany zachodzą o godzinie 2 w nocy. Dlatego dzisiaj nie właśnie zbierałem te piwka, nie wykorzystywałem ich wszystkich. Pokażę Wam jeszcze, na przykład nie wykonałem jeszcze, nie odebrałem jeszcze zadań, nie wykonałem tych właśnie misji, aby te wszystkie piwka wykorzystać dopiero po północy. Aby optymalnie, ponieważ złoto nie jest, praktycznie nie jest przydatne po miesiącu gry. Najważniejszym surowcem jest esencja, dlatego warto jak najwięcej tej esencji zdobywać. Czyli staramy się, aby mieć 60 awanturniczości, czy jak to nazywać, piwka po północy. Następnie tutaj mamy 25 piwek z zadań, odbieramy je po północy. Będziemy mieli 2 godziny, żeby wykonać, żeby później farmić tutaj ten etap, który najbardziej jest dla nas bardziej optymalny, na przykład 15-10 jest w moim przypadku, albo 15-9, jeżeli jest za trudne 15-10.
Każdy oczywiście może być na innym etapie gry, ale będziemy mieli 2 godziny na właśnie wyklikanie tych piwek. Czyli zadania, sprzedawca. Nie kupujemy jeszcze tych, dopiero po północy kupujemy te piwa. Następnie czarny rynek. Tutaj pakiety odbieramy darmowe. Awanturniczość. 2 razy po 25 piwek oraz te piwka. Klucze oczywiście możemy wykorzystać wcześniej, tak żebyśmy mieli tamte 2 godziny, żeby nie tracić za dużo czasu na klikanie lochów, tylko wszystko skupić się od razu na piwka. I to by było chyba jako najważniejsze przygotowania. Ponadto należy pamiętać, aby jeżeli będziemy mieli event esencji, to nie kupować na arenie w ogóle tych piwek. Mamy tutaj możliwość wykupienia 5 i właśnie dopiero, oczywiście nie trzeba robić teraz to, nie trzeba tego robić teraz po północy, może będzie na to cała niedziela, ale należy pamiętać, żeby zachować je właśnie na ten event. Można ewentualnie w sklepie gildii, można ewentualnie kupić to, jest to dużo bardziej opłacalne niż na przykład kupowanie esencji, ale tylko jeżeli jest event 100% esencji, to lepiej kupić te piwka, niż kupować to, jeżeli jest taka dla Was potrzeba. No i myślę, że to będzie wszystko. A, ewentualnie jeszcze dobrze byłoby pamiętać, jeżeli jest event 100%, to trzymamy zawsze klepsydry i używamy tych klepsydr tylko i wyłącznie wtedy, kiedy jest właśnie event 100% esencji. Jak jest event 50% esencji, lepiej nie wydawać, trzymać te esencje na później, na event 100%. Tak samo klepsydry warto wydać ewentualnie wtedy, kiedy jest event golda. Jak to woli. Można ewentualnie trzymać na później, nie wydawać za wcześnie, dopiero jak się dojdzie do tych ostatnich bossów, tak żeby item level właśnie przedmiotów wypadających z bossa był jak najwyższy. No i jeszcze jedna rzecz, jeżeli ktoś właśnie ma zamiar podbić sobie trochę więcej, nabić tych esencji trochę więcej, to właśnie najlepszy dzień właśnie wtedy, gdy jest event 100% i można kupować właśnie te pakiety, które są najbardziej optymalne. 16,99. Dostajemy 100 awanturniczości. Bardzo, bardzo dobry pakiet. Można je kupować wielokrotnie. I wówczas można właśnie, jest to najlepszy sposób na wykorzystanie właśnie tych pakietów event właśnie 100%. Można oczywiście, nie trzeba kupować tutaj za 16,99. Można też kupić w sklepie na stronie, jak tutaj wciśniemy społeczność, to przechodzimy do sklepu Playa, tam jest jeszcze 10% taniej. No to by było na tyle w tym krótkim filmiku. Do następnego razu. Hej!